Nie widzimy sprzeciwów.
Dzień dobry, dziękujemy za przyjście na naszą konferencję prasową. Tematem dzisiejszej konferencji jest apel Konfederacji o powołanie komisji śledczej do spraw wyjaśnienia działalności mafii VAT-owskiej w Ministerstwie Finansów. Od kilku tygodni wiemy, że dwóch wysokich pracowników Ministerstwa Finansów, podwładnych pana Banasia, wyłudzało VAT od listopada 2015 roku, czyli od momentu, kiedy tylko PiS zaczął rządzić Polską. Oprócz nich wiemy, że w tej grupie uczestniczył też naczelnik jednego z warszawskich urzędów skarbowych. Z kolejnych doniesień dowiedzieliśmy się, że Arkadiusz B., czyli jeden z tych trzech podejrzanych, był co najmniej od listopada 2016 roku pod lupą Krajowej Biura Informacji Wewnętrznej w Ministerstwie Finansów. Szef Krajowej Biura Informacji Wewnętrznej informował pana Mariana Banasia o problemach związanych z Arkadiuszem B., ale Banaś te uwagi ignorował. Następnie doszło do zwolnienia szefa Biura Informacji Wewnętrznej, a Arkadiusz B. dalej pracował w Ministerstwie Finansów. Co więcej, został nawet szefem Krajowej Szkoły Skarbowości, gdzie miał uczyć urzędników skarbowych, jak powstrzymywać wyłudzenia VAT-owskie. I tu pojawia się pytanie o nadzór w Ministerstwie Finansów, ponieważ okazuje się, że ważni pracownicy Ministerstwa Finansów odpowiedzialni za uszczelnianie podatków tak naprawdę wyłudzali VAT, pracując w tym czasie w ministerstwie. Pytanie jest takie, kiedy Marian Banaś dowiedział się o tym, co robią jego pracownicy, kiedy minister finansów Mateusz Morawiecki dowiedział się o tym, co robią jego pracownicy. Przypominam sobie, że w czasie Komisji Śledczej do spraw Amber Gold pani Małgorzata Wasserman wielokrotnie przypominała, że za nadzór nad służbami specjalnymi w Polsce odpowiada premier. Więc pytanie, gdzie były polskie służby specjalne, gdzie było ABW, kiedy wysocy rangą pracownicy Ministerstwa Finansów wyłudzali VAT, pracując w tym czasie nad podobno uszczelnianiem systemu VAT-owskiego. Pojawia się kolejny problem. Otóż Arkadiusz B. został prezesem pewnej spółki z o.o. w tym samym dniu, kiedy w Radzie Nadzorczej tej spółki pojawili się szef Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego oraz wiceminister finansów. Pytania o powiązania pomiędzy tymi ludźmi i czy nie mamy tutaj do czynienia z jakimś wielopiętrowym spiskiem w centrum Ministerstwa Finansów oraz ze służbami specjalnymi, które zamiast nadzorować tą sprawę, to niczego nie widziały, przymykały być może oko. Dość powiedzieć, że CBA prawie rok już kontroluje oświadczenia majątkowe pana Mariana Banasia. Gdyby kontrola, która zaczęła się jeszcze w roku 2018, zakończyłaby się wcześniej, to ten człowiek nie zostałby teraz szefem NIK-u i nie mielibyśmy z nim problemów. Ponieważ widzimy tu powiązania tych przestępców z najważniejszymi osobami w państwie, z szefem NIK-u, z ministrem finansów, nawet z obecnym premierem, domagamy się powołania komisji śledczej, która wyjaśni te sprawy, która wyjaśni te powiązania i która przekona Polaków, czy na pewno nadzór nad Ministerstwem Finansów działa tak, jak powinien działać. Mamy tu jeszcze kolejny problem. Od poprzedniej kadencji Sejmu W Polsce działa tak zwany jednolity plik kontrolny. Na podstawie tego pliku do Ministerstwa Finansów trafiają najbardziej wrażliwe informacje z wszystkich polskich firm będących podatnikami VAT. Dane o wszystkich transakcjach trafiają do Ministerstwa Finansów. I teraz pytanie, czy te osoby, które zajmowały się zawodowo wyłudzaniem VAT-u, przypadkiem nie przekraczały innych przepisów i nie wykorzystywały tych bardzo cennych i wrażliwych informacji do działalności przestępczej. Przecież takie wewnętrzne, wrażliwe informacje o transakcjach, kto z kim handluje i w jakich cenach, mają niesamowitą wartość rynkową. Pytanie, czy ktoś pilnuje urzędników skarbowych, czy te informacje nie trafiają na czarny rynek i nie są wykorzystywane w działalności przestępczej albo przez nieuczciwych konkurentów. To też należy wyjaśnić, ponieważ do tej pory nie wiemy, do kogo te informacje trafiają, czy ktoś nadzoruje to, czy nie są wykorzystywane do działalności przestępczej i czy tam na pewno wszystko jest zgodnie z prawem. Dlatego domagamy się powołania komisji śledczej, która wyjaśni te wszystkie nieprawidłowości.
Szanowni Państwo, widać tak zawzięcie broniło się przed tym, aby okres, jaki obejmuje obecna komisja VAT-owska tak zwana w Sejmie, działająca do tej pory, aby ten okres nie był rozciągnięty na czas późniejszy niż 2015 rok. Gdyby był rozciągnięty na czas późniejszy, to być może rzeczywiście, tak jak powiedział mój przedmówca, o tych wszystkich sprawach dowiedzielibyśmy się dużo wcześniej, a przynajmniej do wielu z nich, do wielu z tych naprawdę rażących, niezwykle rażących incydentów by nie doszło, chociażby ze względu na potencjalną możliwość zbadania ich przez tę komisję. Wobec tego tym bardziej, jak widać, tym bardziej jest konieczność powołania komisji śledczej w tym zakresie. Ale jest jeszcze jedna bardzo istotna rzecz, szanowni państwo. Mianowicie z tym wszystkim wiąże się temat odpowiedzialności funkcjonariuszy publicznych za rażące naruszenie prawa. Ta odpowiedzialność, zwłaszcza osobista, jest w tej chwili w Polsce fikcją. Mimo że o tym mówi się odkąd pamiętam, chyba od 20 paru lat, o tym się ciągle mówi, ciągle się o tym przypomina co jakiś czas, to tak naprawdę nic się nie zmienia w tym kierunku, aby ta odpowiedzialność funkcjonariuszy była realna i skuteczna. Jest ustawa z 2011 roku o odpowiedzialności majątkowej funkcjonariuszy za rażące naruszenie prawa, ale jest to ustawa tak napisana w tak skomplikowany, zawiły sposób, że jest ona oczywiście prawem martwym i de facto na jej podstawie nikt nie odpowiada. Tymczasem zasada powinna być prosta i my jako Konfederacja będziemy się tego domagać, aby każdy funkcjonariusz publiczny, który w sposób rażący naruszy prawo, mógł być pozwany przez osobę poszkodowaną bezpośrednio i wobec niej odpowiadać także finansowo, materialnie i osobiście ze swego całego majątku. Więc nie tylko Skarb Państwa, ale też właśnie osobista odpowiedzialność funkcjonariuszy. Taki projekt na pewno też niedługo przedłożymy. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, starożytni Rzymianie mówili qui custodiet custodes ipsos. Kto będzie pilnował samych strażników? To pytanie jest, jak widać, aktualne. Mówili również corruptissima respublica plurime legis, czyli najbardziej skorumpowana jest republika, gdzie jest wiele praw. I mamy tego żywy dowód. Chciałem przypomnieć, do którego mówił nasz specjalista od ekonomii, dr Mentzen, że niestety sąd amerykański, najwyższy, broni się przed wprowadzeniem podatku dochodowego, argumentując, że nie może być tak, żeby urzędnicy państwowi mieli wgląd w księgi podatkowe ludzi, bo to rodzi możliwość korupcji. To rodzi możliwość korupcji, proszę Państwa. I dlatego trzeba będzie powołać tę komisję, bo PiS mówił, że wystarczy nie kraść. Otóż to jest nieprawda, nie wystarczy nie kraść. Tym niemniej jednak dobrze jest nie kraść i byłoby dobrze sprawdzić, kto kradnie i ile ukradł. Dziękuję bardzo.
Czy mają Państwo jakieś pytania? Jeśli nie ma, to dziękujemy, zapraszam na kolejną konferencję.